Powstanie świata według mitologii greckiej. Każda religia, każda mitologia ma jakieś wersje, przekazy, w jaki sposób powstał świat. Dzisiaj właśnie o mitologii greckiej, jak Grecy tłumaczyli powstanie świata. Początek świata według Greków powstał z chaosu. Czym był chaos? Chaos nie wiadomo czym był, nikt tego nie wiedział. Ale właśnie z niego powstała ziemia, czyli Gaja, oraz niebo, Uranos. To oni dali początki wszystkiemu, oni zapoczątkowali powstawanie, stworzenie bogów. Na początku mieli dzieci tytanów, cyklopów i sturękich, ale ci zostali zrzuceni do Tartaru, do takiej bezdennej czeluści, gdzie mieli pozostać na wieki. Ale to wyrzucanie dzieci, które te dzieci wyrzucił Uranos, po prostu mu się nie spodobało. Nie spodobało się to Gai i razem z najmłodszym z tytanów, który jeszcze nie został uwięziony, czyli Kronosem, zrzucili ojca z tronu. Do tego Kronos ranił Uranosa, a z jego krwi powstały boginie zemsty Erynie. I to jest pierwsze zrzucenie z tronu, ale nie ostatnie w tym powstaniu świata według mitologii greckiej. Kronos wziął ślub z Reją, zaczęli rządzić, ale Kronos bał się o władzę. Bał się, że któreś z jego dzieci może po prostu odebrać mu władzę. A ponieważ miał z Reją dzieci, znalazł na to sposób i te dzieci, nowonarodzone dzieci, połykał. W ten sposób połknął 5 dzieci. Szóste dziecko nie połknął, ponieważ Reja już miała dość. Dała mu kamień owinięty pieluszką. Ten to połknął, myślał, że połknął kolejne dziecko. A to szóste dziecko Reja zaniosła na Kretę, gdzie opiekowały się nim nimfy i koza Almateja, która karmiła go po prostu mlekiem swoim. Tym szóstym dzieckiem był Zeus. Gdy Zeus dorósł, postanowił obalić ojca, postanowił przejąć władzę, zemścić się za to, że połknął jego rodzeństwo. No i zaproponował swojej matce Rei, żeby ta podała Kronosowi środek wymiotny. Kronos to zjadł, wypił i po prostu zwymiotował te swoje połknięte dzieci. Była to Hera, Hestia, Demeter, Posejdon i Hades. Razem z Zeusem te Zwymiotowane dzieci pokonały Kronosa, zrzuciły go z tronu i to właśnie Zeus zasiadł na tronie, zasiadł na Olimpie i od tej pory to on razem z swoim rodzeństwem, no ale on był najważniejszy, zaczęli rządzić. Do tego zaczęli powstawać kolejni bogowie. Ale po jakimś czasie doszło do buntu gigantów. Dopiero pomoc Heraklesa sprowadzonego z ziemi oraz, co ciekawe, inna pomoc pochodząca od osłów Dionizosa. Te osły bardzo się zdenerwowały, były wystraszone, no i zaczęły jak to osły wyć, kwiczeć, a giganci się tego bardzo bali i po prostu uciekli. No i to wszystko, i Herakles, no i te osły przechylili zwycięstwo na stronę bogów olimpijskich i dalej Zeus z pozostałymi bogami rządził. Ale to nie koniec. Gaja, której się to wszystko nie spodobało, to pokonanie tych gigantów, urodziła Tyfena, przed którym właściwie wszyscy bogowie olimpijscy uciekli do Egiptu, tam się przemienili w zwierzęta, żeby ich nie rozpoznał i tam czekali. Ale Zeusowi udało się go pokonać, no i już od tego momentu można powiedzieć, był spokój. Jaki spokój? No to doskonale wiemy, jeśli znamy mitologię grecką, że tam bardzo dużo się działo. Pamiętajmy też, że na przykład te walki z gigantami, z Tyfenem, to już okres, kiedy ludzie stąpali po ziemi i widzieli, jak ci bogowie walczą. No to łatwo zrozumieć, że wszelkie zjawiska, czy to trzęsienia ziemi, burze, huragany i tego typu rzeczy, wybuchy wulkanów były tłumaczone w prosty sposób jako walki wśród bogów. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na inne materiały o mitologii greckiej i o mitologii słowiańskiej, o której też wrzucam materiały. Udostępnij, poleć, opublikuj, pokaż znajomym, zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, oceń. Każda Twoja aktywność jest ważna. Dziękuję za uwagę.